Kulony w jakiejś ciemnej jamie smacznie sobie spał I spały małe wilczki dwa zupełnie ślepe jeszcze. Wtem stary wilk, przewodnik, co życie dobrze znał. Łeb podniósł warknął groźnie, aż no szarpnęły dreszcze. Poczułem nagle wokół siebie nienawistną woń. Woń, która tłomi wszelki spokój, zrywa wszystkie sny. Z daleka ktoś gdzieś krzyknął, nagle krótki rozkaz goń i z czterech stron wypadły na nas. Cztery gończe psy! Obława, obława, Na młody wilki obława. Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane. Krąg śniego wydeptany, w tym kręgu plama krwawa. Ciała wilcze, chłami gończyk psów szarpane. Ten, który rzucił na mnie, się niewiele szczęścia miał, Bo wypadł prosto mi na kły i krew tysnęła z rany, w tym teraz ile błapak sił przed siebie prosto rwał. Ujrzałem małe wilczki dwa na strzępy rozszarpamy Zginęły ślepe, ufne tak, puszyste kłębki dwa, Bezradny na tym świecie złym, nie wiedząc kto je zdławił, I zginie także stary wilk, choć życie dobrze zna, Bo z trzema naraz walczy psami i z ran trzech naraz krwawi. Obława, obława, na młode wilki obława, Te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, w śniegu wydeptany, tym kręgu plama krwawa, ciała wilczek, łamigończyk wców szarpane. Wypadłem na otwartą przestrzeń, pianę spryska tocząc. Lecz tutaj też ze wszystkich stron złam mnie woń, a myśli temu, co mnie dojrzał, już się śmieją oczy i ręka pewna, niezawodna podnosi w górę broń. Rzucam się w bok na oślep gnam, aż ziemia spod łap tryska i wtedy pada pierwszy strzał, co karpi rozszarpane.